Kurwa.
Klasyka. Kogo mi dało?
Żabę.
O, dobra, dobrze.
Dobra, trzeba ich wyjebać.
E, To są inni. Jeden to brzmi jak wygląda jak Polak, jakiś puszaj, kurwa.
No chyba jest właśnie bolakiem jebanym w dupę.
Albo Pepiczek czy coś, nie wiem.
Debilem jest na pewno.
A co on napisał? Jeden for jeden, I hope. <laughs> Spierdalaj, kurwa.
My hop, I throat, kurwa.
Ciemno stroną to się mogę bawić, ja, jasno to ni chuja.
Tak.
Coś ktoś mnie goni, nie wiem co.
Dobra. Niech idzie, niech idzie. Bo może już lepiej na dole, kurwa, nie wiem. Gdzie oni są?
No, stoją jak pały nagle teraz to coś fajnego.
Nic tam będę.
Ja nie idą.
Czekaj, też że się nie... No kurwa, nie. My się nie blokowali, kurwa, no bo co ja im zrobię, jak się będę blokować? Kurwa, ten się będzie blokował cały czas, ja zapierdolę. Dobra, kurwa, można inaczej. Do góry i chuj. Wejdź. Będzie kurwa blokował. Patrz na duku, ja patrzę tu na razie.
Mhm.
Cofnął się, nie?
Mhm. No i chuj, spierdalać. Możecie cofajcie mocniej całe, całe te pięć minut.
Ten Pepis. Boring, kurwa, jak nie idą na paetę, to idzie boring i chuj. My nie pójdziemy przecież. My się odpalił, kurwa.
W sensie zespalił. On wie, że on może walnąć jedynkę i ona może czasem przejść blok lekko, nie?
Mhm. No w dodatku pusza mu jebniesz, to chyba też mu nic nie zrobi w tym czasie.
Nie powinien. Ja się blokuje tam, nie wiem co mu to zmienia. Teraz by się przydał Obewun.
Dał na umysłowego.
Obewun by z tym puszem go to zepnął.
Mhm. No te. Że on tu kurwa wskoczył. Znaczy chciał wskoczyć.
No teraz by go już sięgnęło coś.
No to by się musiał nie blokować.
Dajcie upust agresji. Niech was przepełni.
<laughs> Ale debile.
Ja pierdolę.
Ja pier...
Kurwa ułom. Dobre, dobre umiejętności, kurwa! Dobre w chuj! No przez blok, kurwa, tak! Debil.
Tamten sam spadł. Sam spadł. A to też, dobra, jaki to.
S i chuj. Wam w dupę. Pizdy tępe.
A tamten sam spadł.
Dobra, trzeba ich rozjebać jakoś. Kurwa, ale to już żal, ja pierdolę, kurwa, no nie mogę.
Daj Matrixi.
Kurwa, zajebiste umiejętności, kurwa. Dobra, dual mind trick będzie.
Ale widziałem, moje też nie zadziałało w ogóle, nawet minimalnie.
No kurwa, balans, no. I co, Bobę znerfili? Hanka nie znerfili pewnie.
A pierdolę, kurwa, ta. Pewnie ja będę pusha robił, zanim mój sięgnie, to mnie kurwa wyjebie może, no. Od lewej może teraz?
Mhm.
Dawaj. A, to by chujowy pomysł.
To rozdzieli, rozdzielić czy co? Długo tam jest, no. No tu jest też prawie.
Jest mol. Dobra, spierdalamy. Znowu high ground to jebać jakiś i chuj.
<laughs>
Żeby się kurwa zesrali. Daj może do tamtej kopuły teraz, jak zdążymy.
To to jest lepsze, no.
Masz osłonę zawsze, nie? No to dlatego właśnie.
No i spierdalać.
Balans, kurwa. Tam mają kurwa dwóch, dwóch, ba, nawet trzech kurwa, bo Wader też napierdala więcej obrażeń.
O, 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 o.
Nie wypchnę jak będę się blokować, ale czekaj.
Niech pod... O, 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 o.
Masz kurwa Majflika, frajerze.
Spadnij, kurwa. Aj! Stoją kały.
Prawie, prawie.
Chyba sobie poradzę!
Za ten pepizdy. Jest zjebany, zanim ja pusza jebnę, to on się zdąży, wiesz.
Nie wiem.
Masz Majflika, ten papała.
Ja się cofnę, kurwa, leciutko powolutku.
Jest jak ostrze.
Pierdolę za downy. No gówno. Aha! Aha!
Co to było?
<laughs> Łatwo, nie wiem, coś się zesrało, kurwa. Fajne bugi są w tej grze, jakbyś nie wiedział. Ja wyjebane. Masz Majflika, chuju. Mm. Zaraz odjedmy, jak będzie, kurwa, może wejdzie do środka. Raczej się pewnie debil pokusi. Jebnie mu dwa miętiki i go rozjebiemy, nie?
Mhm.
Ci mówię, to jest ułomo się pokusi o to.
Wy potraktowalibyście mnie gorzej.
I się kurwa blokował.
Nic, kurwa.
Czekaj. Nie się... Cofnij się, cofnij się, żeby tu wszedł. Czego w chuja zrobić? Kurwa, to są jakieś pela... Pulaki czy pepiki, kurwa?
Są jakieś downy.
No to na pewno. <laughs> Kurwa.
Czegoś robię, blokuję się tyłem.
No wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu. Dobra, jeszcze kawałek. Dobra, dawaj majtiki. No ile on kurwa bije?
A, Unlimited Block. Może tak, może nas jeszcze rozjebie, no.
Fajnie, fajnie. <laughs> Ta, balans, kurwa.
<laughs> X D. Szpakę bez.
Ja pierdolę. A, tym, aha, a nie, w sumie Anakinem będzie bekował teraz.
Albo nie. Hanka.
Te przyciągnięcie magiczne, kurwa. To jest jebany, każdego bohatera nerwią, później kurwa na supremacji czy na kopie, to jest gówno. Kurwa, każdej rozjebie byle gównem. Nie, te szpice są w ogóle kurwa najlepsze.
O!
<laughs> O, ktoś będzie latał.
<laughs> Z Palpatinem to no, no.
O, nie wiem, czy zdążymy, kurwa, teraz tam dojść.
Oj tam.
Czy na pewno nam, kurwa, nie staną na drodze.
O nie, idą lewą, dobra.
Idź, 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 idź na pałę. Idź, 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 kurwa, idziesz, idziesz, idziesz.
Biegnie Kylo chyba za nami.
Idź.
Na górę?
Zapierdalaj do tamtej kopuły.
Dobra, chuj, teraz już win.
Pussing, kurwa, boring. Kto im każe się blokować, kurwa, godzinę?
Boring puss.
Ja im to mówię, kurwa, że się blokowali, nie. No, że są idiotami, no to kurwa trzeba wykorzystać.
Boring pussy.
Pal nie, nie strzelaj w niego, kurwa mać. A ja go wyjebię może, co, wiesz? Dobra, łatwo. Albo i nie. Albo i tak, spadł. Wypierdalaj, plepsie.
Ui.
Boring. W chuj. O, jedna pizda wyszła, druga też jest.
Drugi też.
No, to jest. Easy.
No, lubię taką grę.
I w sumie zero punktów mam, tak po prawdzie. No a co chcieć, jak są kurwa zjebani umysłowo.